Co tu masz?
No nie wiem, czy to z Murano, ale fajne, ładne, grube, nieuszkodzone, dwa łabędzie.
Jakieś...
No nie? I one są, popatrzcie, tak jakby na fali.
Aha, na fali są.
No nie? Weźmiemy to.
Chociaż mi to przypomina jakieś kaczki.
Nie, no to będą łabędzie.
<laughs> Myślę, że to będzie. A czemu one mają tu takie te?
Pewnie. No pewnie, że to są łabędzie, to nie są kaczki.
Dobrze. Zobaczymy, jak inni...
Weźmiemy, weźmiemy.
Co inni nam powiedzą.
Jeszcze lusterko.
No jeszcze lusterko.
No, też widziałem, dobra.
<laughs> Widać mnie w okularach.
Dam na bok.
Dzisiaj wzięłam okulary, bo po prostu ja nie widzę nic. Bo jest tu tak ciemno. Ładne lusterko. A jaki tył. O, i stara ta.
Tak, Schneebesen.
Trzymaj.
To się po niemiecku mówi Schneebesen. Hmm?
No, no.
Ubijaczka do jajek. Przyznać się w komentarzach, kto z was ubijał białka w ta, y, taką maszynką.
Świetne.
Mnie się jeszcze nie zdarzyło.
Ale obraz ładny też. A nie, ma podpis. Myślałam, że nie ma podpisu. La cure, la cour, la cure. Ładny. Na takim rozlewisku, rozlewisko i góry. Z górami w tle.
No i właśnie kupiłem taką figurkę malarza z Grafenthal.
Kolega oddał, odstąpił.
Fajna, jedenaście euro, niewiele, bardzo ładna. Ja ci dam, odstąpił.
On odstąpił, bo, bo, bo za dwanaście by wziął.
Nie odstąpił nic. Nie odstąpił nic, fajna, nigdzie nie uszkodzona, pędzelek na miejscu. Super, z tego co widziałem, to są e, jeszcze inne figurki murarza, jakiegoś tam może jeszcze innego e, pracownika ręcznego.
Ale staruszko, no nie?
O ja. O, mamy troszeczkę słabe światło tutaj. Piękna karawka.
Stary kryształ.
Poczekaj, pokaż mi ją tak do ręki. Daj, wsadź, wsadź korek. No ale śliczna.
Ciekawe, czy świecą takie rubinowe, no nie? Nie, nie świecą. W sensie chodzi mi...
Piękna jest. Ale jest bardzo lekka. Myślałem, że będzie cięższa. Trzymasz? No.
No, ładne.
Piękna jest.
Taki ciekawy szyldzik. Szyld na drewnianej, nie wiem, dykcie. O, taka, takie drewienko. Tutaj jest rok oto, otobry siedemdziesiąty czwarty, czyli październik siedemdziesiątego czwartego. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty. Ale powiem wam, fajne deko. Ciekawe.
Uuu, ale śliczności. Świetna. Wow. Spójrzcie na tą, na tą ławkę, na tą <laughs> sofkę. Nie wiem, jak to powiedzieć. Na to krzesło. Takie nieduże jest. Niskie bardzo. Piękne zdobienia. Niesamowite.
Ale tu głośno od tych miśków, pewnie je słyszycie.
No i na to chciałeś patrzeć, tak?
Tak, z daleka szedłem i właśnie zwróciłem na to uwagę.
Mhm.
A patrzy się, Natalia już wyciągła rękę.
No, wygląda ciekawie, no nie?
Czekaj, pokaż mi ten dekielek. Tak odwróć. O, popatrzcie, kurczę, ładnie zrobione, naprawdę.
Fajnie zrobione. Pierwsze co w ogóle to właśnie ten dekiel mi przy...
To będzie taka...
Wow, fajny.
E, na co? Na biszkopty? Biszkoptownica? Czy może, czy to jest za małe?
Możliwe, że na ciasteczka jakieś, no.
Ciekawe, jaka cena będzie.
Myślę, że tak. Jaka cena by była, patrz.
Rosenthal.
Jaki
Pokaż ten Rosenthal do ręki.
O, jest uszkodzony trochę, no.
Tak? Widzicie, tu jest sygnaturka Rosenthal. O, jest tutaj niestety, no, jest uszczypany, ała.
Mhm. Jaki ciekawy też był.
Ale śliczny dekielek.
Czekaj, to odłożę.
Piękny bukiet. To będzie na sałatkę jakąś.
Wygląda jak lód.
<laughs> Patrz, jaka ładna miska. Czekaj, daj mi tak.
Ale już się bardziej, tak myślę, że się podpisywał.
O. Teraz widać też żyły. Szkło iryzowane. Daje fajny efekt.
Ciekawe.
O.
Aber das ist halt immer mit Geldsache, gell, so. Bei Geld Spaß hört der Spaß auf.
Pokaż jeszcze ten łyżko-widelec.
O, pomidor. Tu jest też. Rzadko, rzadko go widuję. Patrz, jaki ładny.
To będzie jakby płytka, no nie?
No.
Taka płytka jakaś. Yy, co to są? Trzy gracje chyba, nie? Chociaż ja wiem.
Nie wiem, jakaś matka z córkami.
Chociaż ja wiem. Matka z dwoma córkami chyba. Nie będą trzy gracje.
O, to jest podpis.
A, rzeczywiście. I odwróć jeszcze. I to jest Villeroy Boch.
Wygląda jak Wedgwood.
No, można byłoby pomyśleć, że to jest Wedgwood. On robił taką biskwitową rzecz. Takie biskwitowe produkty, porcelanę. Znowu młynek.
<laughs> Znowu młynek.
Ale nie wiem, czy go wezmę.
<laughs> Już trochę tych młynków masz.
No, kilka już jest.
A na razie można sobie odpuścić.
Kilka jest, kilka było.
Kilka jest, kilka było.
Ale są bardzo wygodne do używania, naprawdę.
A jaki latarnik?
Latarnik fajny.
Mówi, że chcieli sobie nagrać tego słonia.
Tutaj ma pan słonia. Nie tego.
Nie tego.
Tego, co ma tutaj klient obok. W rękach, wiesz?
A.
Ale to lustro jest ja pierdzielę.
No, no to lustro jest niezłe. No, Daniel kupił jedną taką podobną sztukę. No i teraz nas prześladuje tego typu. Tego typu naczynia.
Nie wiem, nie wiem, czy uda ci się to ująć.
He, ale świetnie wyglądają. Co to są?
Nie wiem, co to jest. Jest zatopione w ży- żywicy.
A daj od, od spodu. Jeśli możesz. Faktycznie, no.
Mhm. No i z tej strony widać wyraźniej, nie?
No, no, no. Wow.
Kostet die Judenspielsache das nicht mehr. Sonst wäre es wirklich okay.
No ale ta, to szkło jest piękne. Ciekawe, ile kosztuje, no nie?
Można wziąć, ale poczekaj jeszcze.
Za dziesięć. Hmm, ciekawe.
Nie wiem, czy będzie słychać. No i fajny kufel, nie?
Odwróć go tak, z boku.
What's the price?
fünfundzwanzig.
dwadzieścia pięć euro. To powiem wam, że niewiele.
Hmm. No, odwróć jeszcze.
Za taką sztukę kolekcjonerską z pozytywką. Fajnie, odstawiamy piweczko i muzyka przestaje grać.
<laughs>
Mamy tutaj stoisko z filiżankami i właśnie się kupują te tutaj różowe czeskie Schlagentwald. Tutaj widzicie sygnaturę.
Haben Sie Papier?
Super. Bardzo fajnie. Dwie za piętnaście. To uczciwa cena.
<laughs>
Natalia koniecznie chce się wrócić do lat chyba dziewięćdziesiątych albo, albo po dwutysięcznym roku.
Ty, ale patrz!
Ojeju, sto sześćdziesiąt osiem zwierzątek.
sto sześćdziesiąt osiem zwierzątek.
dwa euro.
Ale czad.
Młoda, weź, bo to jest podróż do przeszłości, nie?
No, no, dobre.
Weź to. Baterię ci zapodam w domu, mam.
Dobra.
Bierz.
No i pewnie kojarzycie ten e, kałamarz e, z poprzedniego filmu. E, no zdecydowałem się go kupić, bo po prostu Natalia suszyła mi głowę i chodziła, oglądała, i mlaskała, i oblizywała się. A teraz wykorzystałem sytuację, że jestem sam. No i kupiłem go i dostanie go, hmm, no nie wiem, za niedługo. <laughs> Swoje musi odczekać. Teraz widać, no.
O, widać te płatki srebra.
Teraz widać. Teraz widać.
Nie wiem, co to będzie. <laughs> Nie wolę nie mówić, że to, że to Murano.
Ale świetna jest, naprawdę. Ciekawe, czy pan byłby, pani byłaby w stanie zejść jeszcze troszeczkę z ceny.
Czekaj, zrobię sobie ino, pyknę sobie fotkę.
No, rób.
No, dobra.
No za dwie dyszki.
Ładna, różowa, różowo-żółta, tylko że tego tak nie widać, bo światło robi, że bursztynowy, no.
Tak. Nie widać. Tu jest, tu gdzie jest srebro, jest bursztynowy kolor, nie? A później tu jest różowy.
Mhm.
Kurde. Nie wiem, czy to się umidor nazywa. To chyba nie jest umidor, to jest na papierosy, nie na cygara.
Tak?
No, to będzie raczej na, na papierosy.
Tu jest przepych, ale po prostu ceny to też zwa- zwalają z nóg. Mikroszklane figurki. Stara, stara gofrownica. No niezła. Nawet chyba mamy taki kabel. A tu jaki piękny obraz. Ładny. Maczki i chabry. I jeszcze jakieś białe kwiatuszki. No takiego czegoś to jeszcze nie widziałam, żeby obraz był w stroju. Ha, ciekawie to wygląda. Że obraz ze strojami. Z materiału. No to zaczniemy od pocztówek.
Piękne pocztówki. Rozciągniemy jak karty do gry, ładnie. I pokażemy wam. Generalnie staraliśmy się kupić tak jakby seriami. Widzicie, tu macie miłość dwa razy.
Mhm. Światło nie włączyć, co?
Tutaj, tutaj jest...
Nie włączać?
Nie, nie, nie. Tutaj jest wiara. I jeszcze się trafiła nadzieja. Więc trzy cnoty są.
Mhm.
Może to są właśnie te trzy gracje, o których się często wspomina. Nie wiem, nie sprawdzałem. Teraz tak wymyśliłem, bo nigdy nie, yy, nie, nie zagłębiałem się w temat, ale teraz będę miał okazję.
Trze- trzeba poczytać. Chociaż myślę, że to nie są trzy gracje, no bo tam jeszcze masz jedną.
Nie, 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 nie. To są trzy, bo to też jest miłość, widzisz?
Nie?
Ta trzecia to też jest miłość.
Aha.
Więc jest wiara, nadzieja i miłość.
Wiara, nadzieja i miłość.
I te są akurat z trzech, um, z, trzy z jednej serii.
No. Dokładnie.
Pokażę wam tylko je-, odwrotną, e, tył, e, jednej, bo wszystko, e, wszystkie inne są takie same. Dobra, przechodzimy dalej. E, tutaj była seria taka trochę patriotyczna. Widzicie? No i tutaj też.
Że... Jak to?
No, powrót marynarza. Wygląda na to tak, jakby rodzice yy, albo ktoś czekał na powrót marynarza. Oj, ciężko mi to powiedzieć, bo tutaj yy, jest, i czekajcie, tu i tu jest ta sama kobieta, nie? A tu na tym zdjęciu jest chyba ten mężczyzna, więc prawdopodobnie on zginął, został znaleziony. No nie?
No to jest historia po prostu.
Mhm, tak, to jest taka, to, taka trochę smutna historia, nie? No ale tak było na wojnie. Yy, tutaj może ona już dostała depeszę, nie? Że zmarł. A tutaj nie wiem.
Trzeba było jeszcze tutaj przy, przeczytać ten, y, ten tekst.
Tak, to już jest tylko, to już jest tylko yy, taki wiersz, wiesz? Są takie smutne wiersze.
Aha.
Mhm. Yy, dobra, tutaj seria z aktami.
No.
Dwie panie z dupcią i z cycusiami. No i tutaj takie dla zakochanych.
No, świetne są.
Te są naprawdę ładne.
Francuskie.
No i tutaj też.
Piękne.
No. No i tu jest jeszcze jedna taka.
Mhm.
Piękne są, naprawdę piękne są te widokówki.
Co my tu mamy, Daniel?
To są koniki. Te koniki były z... Już wam pokazuję. To był Grafenthal. Tak.
Mhm.
To jest manufaktura Grafenthal. Dalej, jeśli chodzi o porcelanę, tu mamy świeczniki w ilości dwie sztuki z porcelany drezdeńskiej.
No, ładne.
Są dwa. A tutaj dwa różowe kubeczki ze Schlagenwald.
Kubeczki się trafiły. Mamy już takie, no.
Mamy dwa takie same i teraz już będziemy mieli cztery.
O, ale super.
Więc robi się powoli komplet.
No, my też je lubimy. <laughs> Bardzo.
Tutaj, tutaj tak samo jest figurka Grafenthal.
Mhm.
I to jest figurka przedstawiająca malarza.
No.
Dobra, no to dalej. Śmiali się ze mnie, że kupiłem coś naprawdę brzydkiego.
<laughs>
Ja nazwałem te łabędzie parszywe łabędzie, no bo zbyt piękne nie są, ale, ale one są zakochane, tak.
Ale są zakochane.
One tutaj się tak dziu-, dzióbkami dotykają.
Miłość sobie okazują. No.
No przecież to jest romantyczne.
<laughs>
I co się śmiejesz? No śmiała się ze mnie Natalia i Ola, że brzydkie, że brzydkie łabędzie kupiłem.
No romantyczny jesteś. No.
E, Okej, dobra, to może coś e, motoryzacyjnego, rzadko spotykana rzecz u nas. Taki reflektor, chyba z rowera, może z jakiegoś małego motorowera. E, przypuszczam, że to są lata siedemdziesiąte.
Pewnie ktoś, kto się zna, na pewno napisze nam w komentarzu.
Tak, tak, to jest plastik. I tutaj widać, e, może to będzie się, o, widzicie?
K, no, numery.
Tutaj jest tak jakby taki znaczek, taka fala i są symbole K dziesięć sześć trzy sześć.
Mhm.
Dalej. Mm, to było, e, kurde, to było coś czeskiego. I to była huta e, Harmonowa.
Mhm.
O ile dobrze żeśmy to zidentyfika- zidentyfikowali. Harmonowa, Franciszek Peczeny. Chyba, te, chyba dobrze też to wypowiedziałem.
Przyczyny.
Dalej. Tutaj na ten temat nie znaleźliśmy nic, lecz
To znaczy ja znalazłam inną, e, że to jest Bohemia.
no to tyle to też, też znaleźliśmy, e, ponieważ no ja widziałem przynajmniej szkła, które miały ten sam wzorek, nie?
No.
I podobne szlifowanie, takie głębokie.
Mhm. No, a spójrzcie jeszcze tutaj na te ranty, na te złocenia, one nie są w ogóle wytarte. Także sztuka, jakby to powiedzieć, witrynkowa.
Znikomo. Tak, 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 dokładnie. Egzemplarz witrynkowy. E, dobra, co dalej? Obraz.
Obraz. Mhm.
Obraz, który namalowała Otylia Kaufmann.
Czekaj, pokaż tak do jasnego. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy rok.
Tak jest.
I to będą poziomki.
Poziomki?
<laughs>
I tutaj jeszcze, i, i tu jeszcze coś jest, jeszcze inna, jeszcze inna roślinka tutaj jest.
Znawcy, kurczę. No. Nie, myślę, że to jest kwiat od tego, czy nie?
Ja myślę, że poziomki jest jedna rzecz, bo to, to będzie ogólnie chyba bukiet, wiesz? Myślę, że to będzie bukiet taki zrobiony z owocami.
Aha, taki zrobiony. Mhm.
Jeszcze pokażemy może z drugiej strony. Tak trochę.
Na takiej dykcie.
Żeby było wiadomo, yy, że rama też jest stara.
No, rama też jest
Rama raczej jest oryginalna, ponieważ jest pod wymiar, więc rama jest też z dziewiętnastego wieku.
piękny.
Stan naprawdę dobry. Chociaż ten róg już jest troszeczkę, no, no był naprawiany.
Nie szkodzi.
Okej, no i coś,
Zawieś. Zawiesimy.
no i coś, co myślę, że chyba zostanie u nas, przynajmniej na jakiś czas, ponieważ jest to pierwsze szkło i jest to szkło, które pochodzi z Japonii. Jest to Sanyu.
Saniu, chyba dobrze.
Sanyu. No, ja czytam, no japoński chyba się tak czyta, no nie wiem, w jakim razie Chyba się czyta Saniu, tak myślę, że się tak czyta. Jest tutaj widoczne zatopione sreberko.
Mhm.
Płat, płatki sreberka.
Różowo-żółty.
Mhm, różowo-żółty. Pokażę wam jeszcze spód, dno.
Ładny wazon. Chyba nie powiedziała, że to Murano. Chociaż oni wszyscy twierdzą, że to są, że to jest...
Tak, oczywiście pani mówiła, sprzedająca pani mówiła, że to z Murano. No bo jest grube, bo jest ładne, kolorowe.
No właśnie. Zazwyczaj sprzedawcy w większości szkieł nazywają, a to jest Murano.
Tak. Dobra, jedziemy dalej.
<laughs>
Kolejną rzeczą to jest kłódka firmy Abus. Ja tam lat...
No.
Y, jest, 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 trzeba to tak nagrać.
Aha, jest tutaj nazwa.
O, teraz widać.
Jest. Mhm, widać.
Jest Abus. Oni produkują do dzisiaj, do, do dnia dzisiejszego. Naprawdę dobre zabezpieczenia robią. I coś Natalii.
<laughs> Coś Natalii?
W zasadzie to jest, w zasadzie to jest zakup Natalii.
No, Mont Blanc, pokaż go.
Już go wyjmuję. Jest to Mont Blanc numer dwadzieścia cztery. Nie wiem, czy to będzie widać. To dwadzieścia cztery. Jest tutaj Mont Blanc
Mhm.
dwadzieścia cztery.
Słyszałam, że on jest trochę lepszy od tego twojej, od tej twojej sztuki, tak?
Jest, jest yy, dłuższy o jakieś dwa centymetry chyba.
Aha, dlatego.
Może jest po prostu więcej, poje-, no, pojemniejszy.
Mhm.
No i tak samo y, stalówka jest wykonana ze złota pięć osiem pięć. Takie informacje podaje Mont Blanc w internecie. I sprawdzaliśmy ten tłoczek, e, działa. Się przyjrzycie, te, za chwilę się przesunie przez ten wziernik tutaj tłoczek. Widzicie, przesunął się, czyli działa.
Mhm.
Będzie działający, będzie trzeba go też jeszcze sprawdzić. Natalia będzie go musiała napełnić atramentem i wypróbować.
Może właśnie wypróbować.
No i do tego oczywiście jeszcze było oczywi-, o, o, oryginalne, oryginalne pudełko Mont Blanc.
Mhm.
No niestety jest tutaj jakby,
To będzie bakelit, czy to będzie plastik?
nie wiem co to będzie za tworzywo, sprawia wrażenie bakielitowego.
Nie mam pojęcia.
Ogólnie pióro jest z lat pięćdziesiątych lub sześćdziesiątych. Jedno z dwóch. No niestety tutaj to pudełko, nie skończyłem mówić, niestety to pudełko tutaj widzicie jest lekko przytopione i tutaj też odrobinę.
Mhm. Mhm.
Ale proszę Państwa, przy tej cenie, no najważniejsze, że pióro jest w dobrej stanie i przy tej cenie to jest nic.
No, stalówka też jest ładnie to, nie, niepowyginana.
No, ktoś dbał.
To już dbał. No, tyle.
No to tyle.
<laughs> Dobra, te, teraz my. <laughs>
To tyle naszych zakupów, tyle badziewia nakupiliśmy.
Pierdół i dziadostwa i śmieci. Takie komentarze się tam nieraz u nas pojawiają.
Pojawiają pewnie.
E, ale to tam niech sobie każdy pisze co chce. To jest tylko komentarz. Każdy może wyrazić w, w nim swoją opinię na temat tego, jak mówimy, na temat tego, co kupujemy, e, za ile to sprzedajemy, bo też kiedyś takie komentarze były. Pani nawet się jedna e, odezwała znowu, ona powiedziała, że już nas nie będzie oglądać, w Opolu nas spotkała. Kupujemy za grosze i sprzedajemy za nie wiadomo ile, a tak naprawdę em, no jest inaczej.
Jak to mówimy tak między sobą, że niech ktoś przyjedzie tutaj i zobaczy, jak to jest.
Jak ktoś, tak, niech ktoś przyjedzie, niech ktoś się dowie, co trzeba kupić, niech ktoś to przetransportuje, niech ktoś to e, umyje, zapakuje, przewiezie, niech się, niech się liczy z kosztami i tak dalej. Dobra, to my się z wami żegnamy, zapraszamy za tydzień, do zobaczenia. Hej!
Pa, trzymajcie się. <laughs>